I wie pan, mamy paru oddanych klientów i parę kontaktów. Nie przychodzimy z pustymi rękami. Nie sprzedajesz mi auta. Nie podobasz mi się. Ale ty jesteś znany, więc mogę wziąć jego na przeczepkę. Oto, co proponuję. Decydujcie się teraz. Przepraszam bardzo. Panowie wybaczą. Przestań. Kochanie, każdy jest tym, co robi, a ty jesteś kalnerką. Musisz tylko przynosić i odnosić naczynia, nie robiąc bałaganu. Skoro knocisz tak prostą robotę, nie jest to powód do chwały. Przepraszam. Nie ma rozumu za grosz. Powinni ją wylać. Kiepski pracownik wzmacnia konkurencję, a dobry generał żeruje na wrogu. Tak napisał Sun w sztuce wojny. Słusznie. Jesteś bystre. Nelson, popatrz, nie jestem zainteresowany. Kiepska propozycja? Propozycja mi się podoba, ale pan nie. Czekaj To nie tak Stać się na zapłacenie? Cholera O Jezu Co ci odbiło? Olałeś samego Boga, wiesz? To twój Bóg? Współczuję Jesteś jak jego klon Wolałbym się zastrzelić To zastrzel mnie Rozłożyłeś mnie Co ci odbiło? Już wiem. To przez nią, tak? Zagadkowa niewiasta. Nie odchodź. Jak najmniej? na imię? Sarah. Zrozum. Opętała cię, a ty... Słuchaj, przyjaciela. Spaprałeś sprawę. Przykro mi. Nie chcę twojej litości. Spaprałeś sprawę. Ty ofermo. Nie potrzebuję cię.